Jak jesteście medykiem i macie powiadomienie, że ktoś atakuje osobę z tarczą, to kolor jest ważny. Kolor znaczy, czy osoba ma jasny czy ciemny kolor postaci. Dziękuję.
Nie, chyba.
Co ty gadasz?
Tak.
Chyba głupoty teraz gadasz.
Ale mi laguje ta postać.
Gram gada głupoty?
WTF.
Po Mandziu się nauczyłem.
Mam wrażenie, jakby ta postać strasznie klatkowała. Lol, co jest?
Dobra, widziałem cię, Rzezimieszku.
AB czysty? AB czysty do końca gry.
Widziałem cię.
AB czysty do końca gry.
Mandzio też. My się wykluczamy.
Bladii jest 100% impostor. Zobaczyłem ciało, zacząłem gonić, zobaczyć, kto to jest, ale całe szczęście postanowił wentować i przez ścianę widziałem jego nick.
Czyli bladii.
Nie, ja zraszowałem standardowo specimena, więc to są pomówienia w tym momencie.
No zgadza się.
OP argument, widziałem przez ścianę, nikt nie wiem czy mu wierzyć.
I później żeś wenta. <laughs> Nie, no,
No, ja standardowo na samym początku zraszowałem specimena.
Ale to nie wina internetu, tylko ta postać jakoś dziwnie laguje przez to przez
totalnie nie wiem, skąd takie oskarżenie.
A gdzie teraz jesteś?
te ślady chyba.
No w specimenie, a gdzie mam być?
A gdzie jest Blaki?
Nie. Jesteś już w tunelu.
No tak, jestem w specimenie.
Blaki, bo ciebie nie widziałem tylko.
Osobiście śmierdzi mi to egzekucjonerem, śmierdzi mi to egze osobiście i to jest killer argument na zasadzie, no jak podważysz argument, widziałem jego nick przez ścianę na wencie.
Widzę ślady po prostu.
Śmierdzi mi went.
No nie, no wiesz jak to jest, wiesz jak to jest, jak masz ten kibel i tam masz wenta w tym kiblu, to czasami widać
Nie, Karigoda,
I śmierdzi mi to egze Karigoda.
ja od razu zraszowałem
Okej, wierzę.
Próbowałeś wpadkę złapać, tak?
specimen, jestem w specimenie w tym momencie.
Tak, ale zwróć uwagę, jak podchodziłem do wpadki, a jak podchodzę do Bladiego.
Teraz próbujesz.
Wpadkę jakby starałem się
Ja wiem,
No ale to jest inna
czasem,
Karigoda, ale wierzę,
sprawa.
powolutku.
że masz o tyle dużo godności ludzkiej, że ja byś coś takiego zobaczył i byś nie kłamał jako egze, to byś nie powiedział czegoś takiego.
Okej, to mimo wszystko bladii głosujcie, jak uważacie.
No ja daję na skipa, no co mam powiedzieć, no. Jak chcecie, to mnie wygłosujcie.
Jak dla mnie jest 8, ja bym go wygłosował.
Ale generalnie ja w tej chwili jestem w specimenie.
Ja skipuję.
Agresyw. Agresyw.
Eybi, ciebie to trzeba wygłosować, a nie.
<laughs>
O, i to jest dobry pomysł.
No.
Co?
<laughs>
<laughs>
Kogo głosujemy?
No oczywiście, że...
Skip na Eybi.
Na skipa.
<laughs>
Dobra, skip na eybi.
Śmieszne by było, gdybym wyleciał po czymś takim. <laughs> Oj, no dziwnie, dziwnie ta postać jakby laguje, co jest strasznie dziwne. Oj, jak się pojawiają ślady, to strasznie mi przycina. Za dużo osób w jednym miejscu. Jak jest dużo osób w jednym miejscu, to tak przycina. Jak ja sam biegnę, to... No i tak przycina, ale jeszcze nie jest aż tak źle. Na czym polega moja klasa? Że widzę ślady. Dobra. Okej, idziemy sobie do światła. Naprawmy światło. No i no co jest? Okej.
Ktoś siedzi na kamerach, to chyba Blaki. Okej, znaleziono ciało.
Blaki, pytanie, kto wychodził z elektryka przed sekundą?
AB.
Naprawdę?
Tak, z nim zapaliłem.
Przed sekundą?
A, B, A.
Nie no, przecież ja jestem już w adminie.
Jest czysty do końca rundy, impostorem musi być Blaki, ponieważ ciało było w airlocku tutaj, a jeżeli widział, że wychodził z elektryka, to powinien być Blaki, bo stał na kamerach po prostu. Ewentualnie Wpadka i Graf byli loversami i jak ich zabił w pierwszej rundzie, jak Karigoda mówił Bloody, to wtedy okazuje się, że AB cały czas może być drugim impostorem. Zatem, no nie wiem, no jesteśmy na momencie, gdzie zginął Karigoda, mamy to info od niego, czy chcemy wygłosować teraz Bladiego?
Ja bym
Dla mnie też w poprzedniej rundzie dziwne było to.
Argument, ale no padł ten argument, nie możemy udawać, że nie padł.
Na kamuflażu zapaliłem z Eybim światełka.
No ja zapaliłem światła i do mnie przybiegłeś i nie dotknąłeś tych świateł.
no to jeżeli zapaliliście na kamuflażu, to ktoś wjebnął go po drodze przy tego, w śluzie do elektryka.
No to wydaje mi się, że po prostu Bloody za poprzednią rundę jak Karigoda umarł po prostu.
Ty już mnie oskarżasz od poprzedniej rundy.
No oskarżam cię od poprzedniej rundy, no bo Karigoda walnął taki argument, plus jeszcze przy okazji teraz nie żyje, więc to się wszystko zgadza, no.
Znaczy, wiecie, no mi się wydaje, że Karigoda po prostu miał egzekutora na mnie i dlatego chciał mnie wywalić.
Nie wierzę, że walnąłby Karigoda taki argument chyba miał egzo, on po prostu to widział i po prostu nie wiem dlaczego uznał, że to dobry pomysł, żeby użyć tego jako argumentu.
Ej, ej.
No nie ma ej, ej.
Dzięki za follow.
No bo to jest takie trochę...
No ale cóż, no.
Już kiedyś o tym mówiliśmy, że to jest po prostu taki...
Padło
Wykorzystanie buga gry to jest tak
Nie usłyszę tego, co usłyszałem.
No trudno, tak wygłosujcie mnie.
No cóż.
Ja na 7 nie chcę głosować.
Skip na Eybim, nie?
No, skip na Eybim.
Diabeł trzyma się zasady.
Tak
Dobrze.
Dzięki za follow.
Zasady trzymamy się, AB skipuje. Dobra,
<laughs> Jezu. Nie mam pytań. Ja robimy kabelki. Okej, coś tam widać te ślady rzeczywiście. Nie jest aż tak chyba tragicznie. 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mamy to.
What's poppin'?
Speedrun. Proponuję zagłosować na Patmaza, ponieważ chciał skipować, jak byliśmy przy Bloody, mimo że Bloody był obvious votem.
Chciałem walnąć na 7 po pierwsze vote'a, po drugie Karigoda mógł mieć tego egzeka i po prostu to był zły vote moim zdaniem i tyle. Zresztą nie byłem jedyny,
Jak możecie zeskipować. Każdy może wedle sumienia.
Skip na Eybim?
Jak mnie teraz wyrzucicie przez to?
Dobra.
Patmaz jesteś bardzo cicho, by the way.
Zasady trzymamy się.
Mikrofon czy o co chodzi?
W ogóle Patmaz już miał podpięty zły mikrofon. Słychać cię dużo gorzej niż zazwyczaj.
No,
zobacz, czy masz dobry mikrofon.
Formata robiłeś, może coś zjebałeś.
Tak, może coś zjebałem, no.
Typowa zagrywka Patmaza.
Dobra, wchodzimy do specimena, ale dziwnie laguje ta postać. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, ale... Dziwna postać, dziwna. Cyk, zrobione, zróbmy. Catjama, oj, nie <laughs> kliknąłem. Catjama nie ma, bo nie mam slotów. Wystarczy wam do densowania. Dobra, ktoś przebiegał. O nie, to było tu czy tu? Znaczy tu czy... O, zgadłem. O kurde. Kurde, nie widzę śladów. Niedobrze. Ajajaj. Ktoś mi walnął mandzia, kiedy robiłem Simon Says. O, kurde, teraz też jestem investigatorem i szkoda tego, że kurde, nie widziałem śladów już, no. Nie widziałem już śladów, te ślady rzeczywiście są strasznie krótkie.
Powiem tak, no niestety opcja jest jedna.
Jaka?
Ustalić, kto gdzie był i gdzie jest skill?
Czy ty, diabeł... Co ty zrobiłeś, diabeł?
Co właśnie diabeł na kimś zagłosował.
Mam zasady.
<laughs> Nie, no nie mogę! Chłop na mnie zagłosował, no.
Nie, no możemy sobie to jeszcze skipnąć, nie?
Nie wiem, możemy to skipnąć, no tylko po prostu, kurde, no ten... Gdyby te ślady były dłuższe, chociaż o te 3 sekundy.
Teraz to jest takie, kurde, 50-50 trochę, bo... Ja byłem z lewej strony, jak naprawiłem światła, to wbiegali do mnie diabeł z Blackim. Eybi znalazł ciało, byłem teraz na admin panelu, ktoś był w specimenie, ktoś był w labie, szybko z niego zniknął.
No ja byłem w specimenie po prostu i ktoś przebiegał przez specimen, walnął mi mandzia i sobie uciekł na kamuflażu.
No wychodzi na to, że to może być albo eybi, albo Patmaz. Ale skipnijmy, bo może nie.
Dobra, no ja wolę to skipnąć, zostało, ale dużo tasków jest dalej, ale no nie ustalimy nic po tej rundzie, tak naprawdę, moglibyśmy tylko pozycję ogarnąć. Ale i tak każdy może kłamać, nikogo nie było chyba na adminie.
Byłem na adminie, ty w Armazonie, ty.
No to czemu nie mówiłeś, kto gdzie był?
No przecież powiedziałem! Co ty się naćpałeś?
Jezu! Nieważne. Nie no, ja tylko słyszałem, że ktoś był w specimenie, ale nic więcej nie słyszałem u tego, u Kukiego. Jezu. Ale te ślady strasznie, nic się nie da ustalić przez te ślady. Gdyby chociaż kurna te ślady były dłuższe, to 3 sekundy powiedzmy. Cokolwiek bym ustalił. A tak to trochę ripuwa. Takie mam wrażenie. Dzięki za follow. Dobra, cyk, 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 naprawianko. Zobaczmy kamery. Nikogo nie ma. Patmazik przybiegł.
Dzięki za follow. Vitalsy, nie żyje Cookie. Dobra, musi być przy adminie. Okej, nie ma.
No.
Oj, gdzie ciało? Dzięki za
Może inaczej, powiedzcie, gdzie byliście.
W elektryku.
Wbiegałem do admina teraz. Nie no, co, jak ty ze mną? <laughs> Chłopie, to było kurde dawno, dawno temu.
No, widziałem cię na No dawno temu, no a kiedy padło ciało?
No ale teraz pozycję chodzi.
No biegłem za tobą do elektryka właściwie. Więc razem biegliśmy od samego elektryka.
Ty biegłeś za mną do elektryka? Przecież ja naprawiłem światło i cię tam...
Od elektryka. Od elektryka.
Ty za mną biegłeś?
Wywalmy Patmaza i skończmy gierkę.
Nie no, wywalmy Patmaza, nie mogę, no przecież...
Nie no, ale ty mnie AB nie widziałeś? Przecież stałem
Nie, przecież kurna, ty masz impostor vision chyba pół kilometra.
Dobra, Już chyba ten.
Chciałem powiedzieć zasady pan zna i strollować gierkę.
Chciałem powiedzieć, Blaki, że mnie wkurwiasz. Trzeci raz mam na ciebie egzekucjonera, nic nie robisz podejrzanego.
No niestety, tak to działa.
Jakby
Black jest najmniej podejrzewany typem.
Ej, słuchajcie, miałem uciekać, ale proponuję jeszcze jedno, bo bladii dostał taką rundę, że krew z nosa dostałem.
One more, one more.
Jakby wam to powiedzieć, od 2 godzin jak gramy w tą gierkę, nie miałem ani innej roli oprócz crewmate'a.
No, trochę smutne.
Tak
Okej, dobra, Blaki jest Jest duża szansa, że będzie impostorem.
Okej, dobra, czyli jesteś impostorem w następnej rundzie, łatwo.
A może dlatego, że tęczowy jesteś, a już nie jesteś.
Ja tam byłem chyba 4 czy 5 razy kamuflażerem, więc ja tam się nie ten...
Ale patrz, fitujesz mi do paska, mordo.
<laughs> Ja tam się może nie będę odzywał dzisiaj.
Mordo, do paska mi fitujesz.
Teraz byłem investigatorem.
Ej, gdzie jest nasz 10. zawodnik? Halo, halo?
Tutaj!
No i wszystko.
Ja dzisiaj mam farta życia po prostu.
Eybi, czyli AB'ego trzeba z marszu go wygłosowywać, tak wychodzi na to.
Mhm. O, niestety crewmate. RIP, na ostatnią rundę dostałem zwykłego crewmate'a, ale ripuwa. Dobra, lecimy do tego. Do rakietki. Cyk, cyk, cyk. Zrobiona rakietka. O, już ktoś kamuflaż odpalił. Dobra. O kurde, ale grupa. Ale grupa. Wszyscy się zebrali. <laughs> Dosłownie wszyscy. 3, 6, 7 osób tu jest. Jedna osoba wbiegła do specimena. Co jest w ogóle? Cała drużyna pierścienia w jednym miejscu. Zobacz jak. O, Mandzia próbował do mnie wbiec, ale mu nie wyszło. O, co? Ale się tepnął. Tepnął. Łapco się tepnął do środka. No i okej.
Co się stało?
Gdzie był Patmaz?
W miejscu żerowania Mandzia.
<laughs> Co?
I jeżeli ktokolwiek zwracał uwagę na kamuflażystę i tutaj jak przebiegło to, stałem przy lodziku, zrobiłem swoje zadanie i pobiegłem później do środka jako jeden z pierwszych. Za mną jeszcze wbiegały osoby. Wyczyszczony.
Ale ktoś przed nami wbiegał jeszcze do specimena.
Byłem na adminie i widziałem <laughs> 7 osób w labie i jedną w specimenie.
Tak, Wszyscy byli w labie i jedna osoba biegła wcześniej do specimena.
Zasady trzymamy się. Co poleci za mną? Ej, strolujmy gierkę.
A i jak biegłem do admina, jak biegłem do admina, jak biegłem do admina i byłem na
Tak?
Później diabeł, dam ci się nawet wygłosować.
witalcach, to ten frag już był, także to był jakiś turbo wczesny frag.
Jeszcze raz, Karigoda.
Moi drodzy, chciałbym zrobić ogłoszenie.
Nie słyszę cię, bo zagłuszany
Coś się zmieniło u ciebie w tej rundzie.
Co miało się zmienić?
No nie wiem, tak po prostu spytać.
Nie, nic się nie zmieniło.
Może impostor nie zauważył.
Chciałbym zrobić ogłoszenie bardzo ważne, publiczne.
myślę, żeby zauważył takie coś, Mandziu.
Uwaga, ogłoszenie.
Dawaj, Graf.
Dziękuję. Koniec ogłoszenia.
Ale jeśli coś się zmieniło, to miło mi.
super.
Ja mam w ogóle trąbkę, nie?
Nie no, w następnej, diabeł, daj mi żyć jeszcze jedną.
Na
Potem możecie.
Powiedz coś,
Skip na
A ja
How about zamknijcie mordy i niechaj wpatka powie?
Ja mam trąbkę. Wydaje mi się, że to nie Mandzio i nie bladii. O.
A.
Mi się wydaje, że diabeł ma egzekutora na Eybiego.
Bo się nie wyzywają.
Ej, diabeł ma egzekutora.
Zaraz ciebie. Skip na bladii w takim razie.
Nie, mi się wydaje, że diabeł ma egzekutora.
Gdzie jest bladii? Tu.
Nie, no wywalmy i bieg, no proszę was.
Egzekutor na eybi, o tak, o jest.
Egzekutor na Eibim to akurat częsta praktyka.
Słuchaj, diabeł, musisz się
No,
<laughs> To prawda.
nauczyć. Za każdym razem, kiedy masz egzę na A-beam, nie da się sforsować vote'a, ale jeżeli jesteś crewmate'em i go zwotujesz for the lulz, to się uda.
Tak, Ale ja mam co rundę egzekutora na A-beam.
<laughs> No tak.
No, dlatego.
Mi chodzi o to, co by kolega z rowerka spadł. To jest mój plan na dzisiaj.
Nie, no dajcie spokój, no.
Bo co, bo zabiłem cię dzisiaj, jako że byłeś moim kolegą impostorem.
Ja pomagam diabełkowi.
Karygoda, trudna decyzja.
Sorry, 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 sorry.
Wiecie co, naprawdę.
No przecież trzeba pomagać diabłowi.
Dlaczego na Eybiego ludzie głosują?
No bo skip na eybi.
Bo tak. <laughs>
Bo diabeł tak powiedział, a diabeł dzisiaj miał ciężki dzień.
A,
Pełen miłości, których nie chciał.
Prawda. Ja jestem ciężki jeszcze do tego.
Miał, miał, miał. Jestem kotem, miał, miał, miał.
A, <laughs> miał, miał, miał. Ajajaj. Ach, ten diabełek. Zawalona. No ale co wy macie z tymi serduszkami, no? Po tej rundzie dajcie mi dokończyć tę rundę, bo to jest akurat ostatni odcinek dzisiaj. Dokończę i zrobię. Dobra, cyk. Piąte. No i co? Weaponsy, jeszcze mamy download, tutaj mamy diabełka. Więc lecimy sobie do weaponsów, potem lecimy o dwa, znaczy no, najpierw download, potem upload i tak sobie zrobimy. Dobra, no teraz mogę zrobić serduszko, proszę bardzo, macie jeszcze jedno. No ale że Mandzio mnie zabija, ale że jeszcze loversi tu byli.
No, no smutno mi teraz.
Guys, padły trzy osoby w weaponsach.
Kto zapalił światło, bo ta osoba jest jako jedyna chyba niewinna będzie.
Nie. Ja byłem w weaponsach i robiłem
Ale że trzy osoby obok siebie.
Black jest niewinny.
downloada i jak skończyłem downloada, to patrzę i są trzy ciała obok mnie.
Serduszko jeszcze, proszę.
W sensie przy tych weaponsach, bo ja też biegłem na górę, widziałem dwa niki przez ścianę i wybiegałem z wpadką i z Bladim. Ja pobiegłem na górę w stronę świateł, ale zdążyły się zapalić.
Dobra, przepraszam, ja mam bardzo pepega pytanie.
No mnie ktoś nieźle wrobił w ogóle.
Ale potrzebuję, żeby ktoś się przyznał. Komu dałem tarczę?
Oho.
Mi. Dlatego nie umarłem, bo miałem tarczę i dlatego powiedziałem dlatego dziękowałem w poprzedniej rundzie, wszyscy pamiętacie.
Nie Okej. Bo kolorki zmienione. <laughs>
W sensie jedna osoba z weaponsów fejkowała taska, druga robiła upload.
Ja robiłem downloada.
Jedna osoba, tam nie wiem, gdzie ty byłeś, Diabeł? Diabeł, na kogo ty zagłosowałeś teraz? Bo eybi już nie żyje.
Na siebie, ponieważ mam dosyć życia, bo mój cel został wykonany.
Piplet
Dobra, Diabeł nie jest w ogóle obvious.
<laughs> On miał totalnie egzekutera na mnie. Ja umarłem.
Dobra, Graf, pytanie jest takie.
<laughs> On jest... I teraz jest jesterem, bo ja umarłem.
Okej, Karigodę głosujemy i mi dał tarczę. Jakim cudem? Ty mi dałeś tarczę, więc to zabijamy. Czyli ty nie dałeś mi tarczy, ktoś inny mi dał tarczę, czyli Karigoda...
Pomóżcie mi, proszę.
Nie, Graf, ja ci dałem tarczę, nie wiedziałem, słuchaj.
Ej, to...
No to po chuj pytasz, kogo zabijamy.
Diabeł jest nas... No bo wiem, że jesteś czysty.
No, ci, którzy idą, trzymajcie się.
No to ja jestem czysty, to jak mogę kogoś
Dlatego pytam ciebie.
Kuki,
zabić?
No nie, no zabijamy nie pod tym względem,
Co ja? Mam do ciebie
A,
teraz kogo wybieramy.
bardzo ważne pytanie.
głosujemy!
Dawaj! W tym sensie, <laughs> kurwa.
I cała ekipa jest, czy jesteśmy sztywnymi gitami?
Ja jestem.
Kuki jest najbardziej sztywnym gitem, ale czym cała reszta też jest sztywnymi gitami?
Blaki, a ty czujesz się jako sztywny git?
Niezbyt.
Dobra, to Mandzi i Kuki.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Karigoda, czy czujesz się jako sztywny git? Posłuchaj mnie.
Tak, dlatego na ciebie zagłosuję.
A ty, kurwa nie, poczekaj. Graf, czy czujesz się sztywnym gitem?
A na kogo chcesz, Mandzio, żebym głosował?
Poczekaj, odpowiedz mi tak czy nie.
Na kogo by... Nie, za dużo warstw społeczność dla mnie. Na kogo mam zagłosować?
Odpowiedz tak. Głosujemy wszyscy na diabła, żeby wygrał jako jester.
Nie, nie, zagłosujcie na Mandzia.
Okej, ja głosuję na Mandzio, bo ostatni raz jak Mandzio mnie manipulował, to potem on był impostorem.
Tak, on manipuluje, nie dawaj się.
Lucky Cookie chce, żeby diabeł wygrał jako jester, zasługuje najbardziej z nas wszystkich.
Głosujemy na Mandzia.
Dziękuję.
Łatwo.
Jezu, jakie wy jesteście Pepe
Nie chciałem wygrać.
GG for diabeł.
Gule. Ale Pepe
<laughs> Łatwo
<laughs>
Gule.
dzieci.
Diabeł, rozjebałeś tą grę, no ładnie.
Czy naprawdę miałeś
To było takie piękne w
Ale rozjebałeś
egzekutera na mnie?
tych weaponsach
diabeł.
To akurat, a nie gierkę.
na tym kamuflażu.
Czy ty miałeś...
Rozjebał diabeł.
Matko Bosko.
Śmieszne? Jakbym nie był egzekutionerem i tak przez całą tą grę by głosował na Eybiego.
I wiesz co, diabeł? Pamiętaj, kto był prawdziwy przyjaciół. Ja i Cookie, impostorzy, co mogli ich zmanipulować na easy, żeby to wygrać.
Ja wiem. Kurwa, aż mu kawałek lasagne Kukiemu dam.
Daliśmy wina.
A tobie
Ja wyczułem, że Mandzio mnie manipuluje.
Właśnie tak się składa, że za 8 minut lasagna będzie gotowa.
ja też się wstydziłem. O,
Oho.
Dobra,